Panie pośle, Konfederacja, jak rozumiem, jest i przeciwko liberalizacji ustawy antyaborcyjnej, i przeciwko tej ustawie umożliwiającej zakup bez recepty tak zwanej pigułki po.
Tak, no ja się tutaj przysłuchuję oczywiście w tej debacie
Nawet przy tym podniesionym wieku do 18 roku?
światopoglądowo w tej debacie oczywiście uczestniczymy, ale tak trochę jestem zaskoczony, jak przebieg programu wygląda, bo tutaj z wypowiedzi biła troska o bezpieczeństwo Polski, a wchodzimy w tematy światopoglądowe, które tak naprawdę przy obecnym prezydencie, który ma konserwatywne przekonania, raczej są po prostu, raczej są.
Niech się pan nie zasłania prezydentem, tylko mówi o sobie.
Szanowna pani, pani <laughs> ignoruje, jeżeli rozmawiamy o aborcji, przede wszystkim poczęte dzieci i to jest
Prezydent ma swoje prerogatywy.
To jest nowomowa, proszę pana, kościelna.
szczyt.
Nie ma takiego pojęcia poczęte
Proszę pani,
Pani poseł, ale posłuchajmy,
dzieci.
Panie pośle, pozwólmy
pani poseł.
to jest naprawdę totalny brak szacunku dla życia ludzkiego, ale ja się tego po pani spodziewam oczywiście i po pani
panu posłowi.
Oczywiście.
formacji. Także w tej debacie jest bardzo ważny głos mężczyzn, jest bardzo ważny głos niewypowiedziany, bo tego niestety możemy się tylko domyślać, ale jeżeli byśmy się domyślali, to myślę, że każde dziecko by się chciało urodzić. Także kwestia, którą jako polscy politycy powinniśmy sobie postawić przed sobą, jest taka, czy rzeczywiście w obliczu sytuacji, z jaką się mierzymy, naprawdę trudnej sytuacji i sytuacji, która wydawałoby się, że powinna nas jednoczyć, nieważne z jakiej formacji, jakie poglądy mamy, no to tutaj jakby grzęźniemy w tematach zastępczych, które na dzisiaj po prostu, no, tutaj się nic nie zmieni, mimo tego, że rządząca koalicja ma takie aspiracje zadowalać swój elektorat. Oczywiście zrobi się poważniej po wyborach prezydenckich, kiedy państwo być może, a być może nie, zdobędziecie możliwość przepychania takich projektów. No ale na dzisiaj to jest temat po prostu zastępczy i wywoływanie wojny światopoglądowej zupełnie niepotrzebne w sytuacji, kiedy tak naprawdę co druga debata powinna dotyczyć w całości bezpieczeństwa.